Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorem programu jest Triumph Polska. Auta dla przyjaciół.pl. Import pojazdów na zamówienie. Marka ADBL, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Sponsorem programu jest marka Indian Motorcycle. Kamery Mio, nowa jakość nocnych nagrań. Witam w programie Motoślad. W dzisiejszym odcinku Artur i szkolenia motosekcji. Triumph Thruxton TFC w Jack Motorcycle. Zakończenie podróży Radka, czyli wizyta w Armenii. Artur z motosekcji to jest człowiek z pasją, delikatnie mówiąc. Wspominaliśmy już o nim w programach. Człowiek, który przyjął sobie za punkt honoru nauczyć ludzi jeździć motocyklem. Powiecie, to jest bez sensu, bo przecież my potrafimy jeździć na motocyklach, ale Artur ma odmienne zdanie w tej materii. Jak to jest? Skąd w ogóle pomysł na to, żeby stworzyć taką motosekcję?
Więc oto plan z motosekcją był taki, że na początku mieliśmy być klubem sportowym tylko i mieliśmy się ścigać na Poznaniu, ale życie szybko zweryfikowało koszty i stwierdziliśmy, że nie sport, a jednak zapobieganie kolizjom, wypadkom, uświadamianie motocyklistów, czyli BRD, tak, bezpieczeństwo ruchu drogowego wśród motocyklistów i stwierdziliśmy, że tu są największe braki, tu ludzie mają największe kłopoty, niby każdy sobie daje radę gdzieś tam dojechać z punktu A do punktu B, ale gdy przychodzą sytuacje ekstremalne na drodze, niestety nie ma podstaw, bo nagle się okazało, że w szkole nauki jazdy nikt nam nie powiedział o przeciwsiadzie, o przeciwwadze, o przeciwskręcie, nikt nas nie nauczył dobrze hamować i w sytuacjach ekstremalnych po prostu nie dajemy sobie rady.
Wiesz, ale masz miejsce, na którym bezpiecznie można trenować pewne patenty. Masz motocykle, które można położyć na kolano i nic się złego nie stanie, bo mają odpowiednie kółka boczne. To wygląda troszeczkę jak taki rowerek Bobo dla dzieci, ale z drugiej strony przełamanie pewnej bariery strachu przed położeniem motocykla jest ważną sprawą, żeby się zorientować, że ten motocykl wcale się nie przewróci, kiedy po zakręcie pójdziemy trochę szybciej, położeni właśnie bardzo mocno i wychyleni w zakręcie. Wiesz co?
Ty robisz takie kursy darmowe.
Tak. Motosekcja tak naprawdę w 2009 roku zaczęła robić bezpłatne szkolenia motocyklowe praktyczne. Byliśmy takim prekursorem tutaj w naszym kraju, żeby robić coś takiego. To jest związane z tym, że ja po prostu ze swojego doświadczenia motocyklowego, bo 12 lat ścigałem się zawodowo, 15 lat byłem policjantem ruchu drogowego, no i ponad 40 lat jeżdżę motocyklem i to, co spotkałem na naszych drogach, to zwykłemu Kowalskiemu nie mieści się po prostu w głowie. Między innymi właśnie jest ta nasza akcja, żeby uświadamiać motocyklistów, żeby nie robili sobie krzywdy, żeby im pokazać, jakie są techniki motocyklowe, kiedy, jaką technikę mamy wykorzystać, żeby ta nasza jazda była bezpieczna, tak, żebyśmy w pełni kontrolowali motocykl. Oczywiście między innymi na szkoleniach uświadamiamy o odpowiednim ubiorze, tak, uświadamiamy o systemach wszelkiego rodzaju, jakie są w motocyklach, ale również uświadamiamy o tym, że jeżeli nie będzie zdrowego rozsądku podczas naszej jazdy, to nie pomogą nam żadne techniki motocyklowe, żaden ubiór i żadne szkolenia. Tak? Przede wszystkim zdrowy rozsądek musi być.
Wiesz co, ale to ty musisz być potwornie nadziany, skoro robisz darmowe szkolenia, wynajmujesz tory. Tak myślę, że chyba ktoś w tym palce macza, żebyś mógł to robić.
Tak, tak naprawdę to jest trochę taka moja misja, bo jak ja to zawsze wszystkim mówię, że przez 12 lat wyczynowego ścigania nigdy nie miałem nic złamanego oprócz kręgosłupa, tak? No niestety, z tym kręgosłupem było tak, że leżałem w szpitalu w Otwocku z ludźmi, którzy nie mieli tyle szczęścia co ja i stwierdziłem, że mi się udało i ja muszę przenieść to dalej, tak? I to jest trochę taka moja misja, żeby uświadamiać tych motocyklistów, w którą wciągnąłem motosekcję i tak naprawdę od 2009 roku robimy te szkolenia bezpłatne różnego rodzaju. No oczywiście nie da to się zrobić tak za darmo, tak? Żeby było, bo na to muszą być jakieś fundusze. No i tu dzięki sponsorom, którzy wspierają nas takie działania, którzy też są motocyklistami często, którzy widzą, że no robimy odpowiednią robotę, bo ja mówię, no każde uratowane jedno życie na drodze, no to nie ma jak określić, tak? No to jest coś niebywałego, dlatego warto robić to i warto tych ludzi uświadamiać. I tak naprawdę dzięki tutaj firmom takim lubelskim, między innymi dzięki Pawłowi Dołganowi z firmy Empora, który...
W ogóle to jest ciekawa historia, bo coś już wiem na ten temat. Ten pan zajmuje się głównie budowlanką. Nauczyłeś jego syna jeździć na motocyklu. Do tego wszystkiego on ze swojej branży pościągał wszystkich możliwych ludzi, którzy też dołożyli do interesu.
Tak, i tak naprawdę szkolenia motocyklowe w Lublinie najbardziej że tak powiem, wspiera branża budowlana. Oczywiście no, wspiera nas również Urząd Marszałkowski Województwa Lubelskiego, no i PZMOT, gdzie po prostu klub Motosekcja jest zrzeszony w PZMOcie i również wspierają nasze działania. Oprócz tego jest jeszcze bardzo dużo innych firm, które chcą się przyczynić do bezpieczeństwa motocyklistów. Można ich znaleźć na naszej stronie moto-sekcja.pl, na Facebooku, na każdym filmiku z naszych szkoleń, z jazd są właśnie na dużej planszy umieszczeni nasi sponsorzy. No, bo tak naprawdę dzięki tym firmom możemy właśnie zrobić takie bezpłatne szkolenia.
Tu się pojawia jeszcze raz dla przypomnienia adres, pod którym można znaleźć tych ludzi. Ja ze swojej strony powiem tylko tyle. Bardzo wam dziękuję. Mam na myśli firmy i prywatne osoby, które wspierają działalność motosekcji i ODTJ WORD w Lublinie. Za to, że jesteście i naprawdę warto pomagać w takich działaniach, bo przecież Artur, jak powiedziałem, nie jest tak potwornie nadzianym człowiekiem, żeby mógł to sfinansować z własnej kieszeni. To jest właśnie taka misja, o której mówiłem i myślę, że cieszę się bardzo, że to funkcjonuje, cieszę się bardzo, że sponsorzy pomagają, no i że coraz więcej osób zaczyna zdawać sobie sprawę z tego, że tak nie do końca potrafi jeździć.
Tak, rzeczywiście. Ja tak naprawdę chciałem tylko przypomnieć, że my oprócz szkoleń takich bezpłatnych również robimy szkolenia komercyjne. Powiem wam tylko, że w tym roku, tak, Motosekcja zorganizowała 5 takich bezpłatnych szkoleń. Jedno było tylko dla pań. W sumie przeszkoliliśmy 300 motocyklistów i motocyklistek z całej Polski. Ludzie, którzy potrafili przyjechać nawet 660 kilometrów do Lublina, żeby się podszkolić, a tak naprawdę zgłosiło się ponad 1900 osób na te 5 szkoleń, z których po prostu wylosowaliśmy te 300, tak? W sezonie, no jako motosekcja przeszkoliliśmy prawie 1000 motocyklistów.
Już pozostaje podziękować, Artur, za to, co robisz i życzyć powodzenia w roku 2022.
Tak, już zbieramy, że tak powiem, fundusze, już biegamy po sponsorach, żeby w przyszłym roku też zorganizować przynajmniej te 5 szkoleń. Oczywiście moją taką misją, ale też i takim wielkim zadaniem jest, żeby uświadomić tych ludzi, że tory, które są w Polsce, czy kartingowe, czy ODTJ-y, nie służą wcale w większości do ścigania. Ponad połowa imprez na tych torach to są tak zwane szkolenia. Tylko musicie pamiętać, żebyście nie pomylili szkolenia z tak zwanymi wolnymi jazdami albo track dayem, bo to już jest dla osób, które już umieją jeździć, które już mają opanowane techniki motocyklowe. I jeżeli pojedziecie na taką imprezę w stylu wolnej jazdy, track day, możecie się okazać, że no, zderzycie się ze ścianą, bo ludzie tam już będą jeździli na kolanie, na łokciu, a trzeba zacząć, jak ja to mówię, najpierw od podstaw, czyli najpierw szkolenia motocyklowe.
Do boju, rodaczki i rodacy. Partnerem medialnym programu jest Antyradio.
Sponsorem programu jest Triumph Polska. Auta dla przyjaciół.pl. Import pojazdów na zamówienie. Marka ADBL, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Sponsorem programu jest marka Indian Motorcycle. Kamery Mio, nowa jakość nocnych nagrań. Kolejna wizyta w Jack Motorcycle i pewne zaskoczenie. Jacek, poniżej pewnej półki nie zejdziesz na pewno, bo Triumph to też król wśród motocykli, ale skąd Triumph w twojej firmie?
No, Triumph pojawił się może nie tyle z zaskoczenia, co z zauroczenia, bo no nie ukrywajmy, że sprowadzamy też, posiłkujemy się motocyklami ze Stanów Zjednoczonych. No i na jednej z aukcji pojawił się taki motocykl i stwierdziliśmy, że no, grzechem byłoby go nie kupić. <laughs> Więc stąd pojawił się u nas no, Thruxton właśnie, to jest... No,
Dobrze, ale wiesz, Thruxton, ale to nie jest zwykły Thruxton, to jest motocykl, który jest bardzo limitowany.
tak, to jest model Thruxton TFC, 146 sztuka na 750. No, w Polsce chyba zostały, znaczy umożliwione było dwa modele na sieci dealerskiej, na cały świat właśnie te 750 sztuk.
No to i tak dobrze było. Z tego co wiem, to w Polsce one nawet nie postały chwili w salonie, tylko od razu się sprzedały. Przyjechał ze Stanów, czy on był w dobrej kondycji?
No tak, my generalnie wszystkie motocykle staramy się, żeby technicznie były sprawne. Niektóre wizualne rzeczy oczywiście można odtworzyć, ale przez to, że dajemy gwarancję na to, co sprzedajemy, to nie jest tak, że po sprzedaży mamy ręce i gwarancja do bramy, ale jest normalnie roczna gwarancja tak naprawdę na wszystko, co jest związane z technicznym i jego atrybutami, także
No dobrze, ale wiesz, to jest też fajna rzecz, że ten motocykl wcale nie psuje wizerunku firmy, bo to jest bardzo zacny sprzęt. Ja jestem wielkim fanem Triumpha i uważam, że... No i Harley'a zresztą też. I uważam, że jest to naprawdę cacko. Czy rozumiem, że wyście go przywieźli do Polski, on jest do sprzedania?
tak, ten model jest do sprzedania, no godny polecenia, tak jak mówię, gwarancja na ten motocykl, wszystkie części oryginalne zamawialiśmy tutaj w salonie w Warszawie, w Triumfie, także na wszystko są faktury, Sprzęt godzien polecenia.
Czy możesz coś powiedzieć o przebiegu, o jego losach?
Przebieg ma 700 mil przejechane. Motocykl, tak jak wspominałem, był uszkodzony na zasadzie poprawek lakierniczych, manetka, lusterko, tego typu rzeczy.
No, co ważne, nie musiałeś prosić nikogo z zewnątrz o poprawki lakiernicze, bo sam to też możesz zrobić u siebie.
Dokładnie. No tutaj akurat kwestia była bezbarwnego lakieru, bo tu w większości elementów owiewka, błotnik to są karbonowe elementy, które no nie dałoby się tak naprawić lakierem, ale były całe, także na szczęście wyszedł efekt.
Wiesz co, ważne w tych wszystkich patentach jest to, czy się ma takiego partnera w Stanach Zjednoczonych, który sprawdza pewne rzeczy i on ci daje znać, to jest sztuka warta grzechu, niekręcone przebiegi i tym podobne rzeczy. Masz kogoś takiego w Stanach?
To znaczy tak, jeśli jest możliwość do zobaczenia gdzieś, gdzie ten mój człowiek może podjechać, to jak najbardziej tak, ale teraz naprawdę jest tyle możliwości sprawdzenia tego przez internet, są strony, gdzie się sprawdza historię, przebieg, także no to już nie te czasy, gdzie można było kręcić liczniki, tylko naprawdę wszystko można udokumentować, także klient myślę, że nie będzie bał się kupić czegoś takiego.
No właśnie, bo zawsze mnie to zastanawia, czy Amerykanie kręcą, robią jakieś dziwne numery, raczej chyba to się już w tej chwili nie opłaca.
Nie, to się po pierwsze nie opłaca. Naprawdę, jeśli jest przebieg 100 tysięcy w motocyklu ze Stanów, to uwierzcie mi, że to jest 100 tysięcy po serwisie. To nawet ja bym tutaj nie próbował zmieniać cokolwiek, bo tak jak mówię, zawsze jest na to gwarancja.
Wiesz, i jeszcze pozostaje takie pytanie, bo jest zawsze taka luka, w którą ty się musisz wcisnąć, czyli cena zakupu, cena sprzedaży, gdzieś tam twój zysk. Czy wyłapiecie okazję w Stanach?
Tak, jak najbardziej. Są to okazje, tak jak chociażby ten Thruxton, no bo ceny nowych tych motocykli, no nie ukrywajmy, no nie wszystkich by było na to stać. No a my szukamy okazji, mój brat Adam siedzi po prostu niemalże 24 na dobę i obserwuje wszystkie te aukcje i wyszukuje takie perełki.
No dobrze, to w takim razie, drodzy widzowie, jak będziecie odwiedzali Jack Motorcycle, być może kupicie Triumpha Thruxtona przy okazji jakiegoś Harley'a, bo Harley'ów tutaj ci dostatek i to bardzo pięknych i czasami bardzo niekonwencjonalnie zrobionych. Jacek, dzięki wielkie i cieszę się bardzo, że marka, z którą jestem związany i którą bardzo lubię, też znalazła swoje miejsce w twojej firmie.
Ja też się cieszę i bardzo wam dziękuję wszystkim za spotkanie.
Dzięki wielkie.
Czas na kolejny etap podróży Radka. Mamy za sobą już Gruzję, bardzo przyjazną i bardzo miłą, choć bardzo restrykcyjną, jak chodzi o przepisy drogowe. No i pojawiamy się gdzie?
No, następnym celem był Azerbejdżan, Baku, Kuwejt Południa. No i to był nasz cel, chcieliśmy to zobaczyć, ale nie było tak prosto. Mieliśmy zabezpieczenia wszelkie, typu covidy, PCR-y, wizy, wszystko byliśmy przygotowani. No i niestety przyjechaliśmy na granicę, posiedzieliśmy tam z 2 godziny, posprawdzali nam wszystkie dokumenty, przyszedł pan celnik czy tam policjant, no powiedział, że musimy się wrócić do Tbilisi, do ambasady, jakąś przeprowadzić rozmowę i wtedy dostaniemy, no, że tak powiem, przepustkę albo nie, ale mówi, raczej stracimy cały dzień i raczej nic z tego nie będzie. Mówi, tylko pociągiem, ewentualnie samolotem.
No dobrze, no więc zostaliście gdzie?
No i zostaliśmy na granicy, myślimy do Armenii, mamy 50 kilometrów, no to lecimy na Armenię. No i polecieliśmy do Armenii, no i po drodze akurat trafił się nam festyn. Przy drodze akurat byliśmy głodni, stanęliśmy z kumplem na festyn, od razu nam ugościli, podali serdecznie jak to w tych krajach wszystkich. No i okazało się, że z festynu zrobiło się wesele na 400 ludzi, które tam trwa 5 dni plus 2 dni poprawin.
Wiesz, to i te poprawiny też przeżyliście?
Nie, uciekliśmy na drugi dzień rano, chociaż było ciężko.
<laughs> Mają mocne głowy?
Bardzo, bardzo mocne głowy i bardzo długie toasty. No.
Słuchaj, ale to też pytanie, bo gdzie spaliście w Armenii?
U ojca pana młodego. Tak, to dla nich to by był... Myśmy się dowiedzieli później, po coś żeśmy tam napomknęli, że zjemy, to tego posiedzimy, popatrzymy, no i pojedziemy dalej. No to powiedzieli, że dla młodej pary to by był taki dyshonor, że żebyśmy o tym nie myśleli.
No, czyli bardzo po przyjacielsku i bardzo honorowo. Tańczyłeś?
Oczywiście. Z mężczyzną, bo inaczej się nie da.
Żartujesz.
Tak. Panie z paniami, mężczyźni z mężczyznami.
No to powiem ci głębokie doznanie. Powiedz mi, poza tą nocą, kiedy spaliście tam u ojca pana młodego, gdzie jeszcze zatrzymywaliście się w hotelach?
Nie, tam nie zatrzymywaliśmy się, bo praktycznie myśmy mieli z Azerbejdżanu, z granicy Azerbejdżanu do Armenii 50 kilometrów. Także przydarzyło się nam wesele i bardzo fajnie. Nawiasem mówiąc, mam kontakt z ludźmi z wesela, chyba ich mam na Facebooku z 200. Podałem jednemu i się, że tak powiem, i bardzo mi piszą, że mają znowu wesele w przyszłym roku w lipcu. I że nas zapraszają.
To może zaprosimy Dimę, już wspominam o tym, bo jesteśmy w gościnnych progach barbershopu Mr. Morgan. Dima jest też motocyklistą i tak myślał o takiej wyprawie dalszej, może uda się go też wyciągnąć w tamte rejony. Słuchaj, paliwo.
W Azerbejdżanie? Oj, chyba 3,50.
No to jeźdź.
Nie, sorry, przepraszam. W Azerbejdżanie paliwo kosztuje 3,20, a w Armenii drogo. Armenii drogo około 6 zł.
Na dobrą sprawę ta podróż mogłaby się nie kończyć w tych rejonach, bo miałeś zupełnie inne plany, jak słychać, widać i czuć, mieliście problemy na granicy. Co się działo dalej? Bo wiem, że jakieś kłopoty były z kluczykami.
No dalej zrobiliśmy swój plan, pojechaliśmy do Armenii, do stolicy Erewań. Taki był kiedyś kawał, Radio Erewań znowu nadaje. Najmniej ciekawy kraj i dlatego był bardzo ciekawy, bo coś innego. No i później wróciliśmy się już z powrotem, już nie będę opowiadał, żeby się dostać do Azerbejdżanu. W końcu dzięki mojej Krystynie, która ogarnęła nam wszystkie jakby wizy, samoloty i tak dalej, dostaliśmy się, no ale nam chodzi tu o podróże motocyklowe. No później wróciliśmy się z powrotem do Gruzji. No i tam jeszcze posiedzieliśmy 2 tygodnie, jeżdżąc po górach, po różnych ciekawych miejscach, gdzie wszystkich serdecznie zapraszam.
A nie zgubiłeś kluczyków?
Nie zgubiłem kluczyków.
Nie, bo coś tam było z tym.
Ukradli mi kluczyki. Stało się tak, że przyjechaliśmy już z powrotem do Batumi, pod hotel. Już tacy czuliśmy się jak w domu, bo naprawdę tam się człowiek czuje jak u siebie w domu. No i zapomniałem po prostu kluczyki, zostawiłem albo w kufrze, albo w stacyjce. I kolega tak samo, tylko że kolega miał zapasowe kluczyki. Ja całe życie, nawet jak jadę z węgierskiej górki naszej pięknej 100 km, gdzieś mam zapasowe, a teraz coś grzebałem przy motorze, wyciągłem z tego schowka, co mam zawsze. I to jest właśnie dla wszystkich podróżników przestroga, żeby zawsze mieć drugie kluczyki. No i rano, gdzie my jedziemy, nie mam kluczyków. Obszukaliśmy wszystko, no nie ma. Andrzejowi kumplowi też tam wyciągli kufer, no ale miał, zapasowe kluczyki miał w tym kufrze, mu wzięli, no ale drugie miał. No i zaczęły się troszkę perturbacje. <clears throat> Musieliśmy przez to wracać promem do Odessy, ale też super przeżycie. 56 godzin prąd płynął, przeżyliśmy sztorm, z czego się zrobiło 80 godzin, ale towarzystwo było doborowe, także dopłynęliśmy do Czarnomorska, z Czarnomorska do Odessy. W Odessie przyjechał autokar z moimi kluczykami, no i później już normalnie.
No i właśnie tak wyglądają czasami przygody w czasie długich przejazdów. Pamiętajcie o kluczykach. Pamiętajcie o tym, że możecie trafić nawet na wesele, na którym zostanie się bardzo fajnie przyjęci. No i pamiętajcie o tym, żeby mieć ze sobą ciepłe ciuchy nawet w Turcji. Dzięki ci wielkie.
Dziękuję również.